Lecimy. Proszę bardzo. Oto jest Discord. Boże, jak ja wam dawno nie pokazywałem Discorda, co? Zacznijmy od pierwszej rzeczy, od Madzi, która wysłała świecę na streamie. Kto pamięta, kto był, ten wie, o co chodzi. Była świeca. Ja nawet nie wiem, czy to nie jest ta świeca wycięta z tego streama? Tak by the way? Chcieliście świecę, dostaliście świecę. No halo, no przecież to jest obvious, nie? Słuchajcie, ja bardzo wam dziękuję za wszystkie rzeczy, które dla mnie robicie, ale no niestety, jeżeli o to chodzi, to nikt parapet nie przebije, tak? Raczej. Zobaczcie, jakiego pięknego zrobiła gifa, no po prostu cudo. Mua. Cudo! To jest kwintesencja umiejętności parapet. To jest po prostu tak piękne, że wystarczy, że to słów nie można. Nie trzeba. Klasku, klasku, dokładnie. Jedz, juniorku, jedz. Taki chuderlak jesteś. Wszystkie panny to się oglądają chyba za takim. No <laughs> oj, tak, tak byłoby. Następnie mamy już nawiązania do streamów z października, z listopada. Przejrzymy parę. Szczególnie, że z tego co wiem, sporo osób, które tutaj jest, też pamięta na przykład jeszcze Fazmofobię, więc myślę, że warto to przejrzeć. Zaczniemy oczywiście od Madzi, która zrobiła nam <laughs> zajebistą po prostu naszą kabinę, naszego mana. Tylko że zamiast mana jest tutaj znacznik Twitcha. Świetnie to wygląda. To są czasy Eurotracka. Cześć Derduś. To są czasy Eurotracka. Także pokczam dla Madzi. Zajebiście to wyszło. Ale nie wiem, czemu akurat idziemy na Gdynię, ale okej. No ale na Gdynię w sumie często jeździliśmy na Gdynię, także chyba warto. Od Kim Demin mamy świetny obrazek, na którym dwie postacie są. No oczywiście rozumiem, że to są postacie Juniora, które grają na gitarze. Osobiście ta mi się dużo bardziej podoba, szczerze mówiąc. Ta górna. Wy też możecie dać swoje, że tak powiem, powiedzieć, która wam się bardziej podoba. Będzie fajnie, jak powiecie. Ale wydaje mi się, że ta jest troszeczkę lepsza, bo ta ogólnie jest ładniejsza, ma twarz, tak? Gdyby tutaj twarz dorysować, myślę, że byłoby już naprawdę stonks, nie? No ale to może dlatego, że ja lubię bluzki z długim rękawem, wiecie, o co chodzi. Moja postać jednak ma te długie rękawy i to tak wygląda, ale tutaj też jest całkiem, całkiem nieźle, naprawdę, to świetnie to wygląda. Nie wiem, o co Parapet chodziło, może Parapet się wypowie i <laughs> dlaczego narysowała mnie jako kobietę, ale spoko. Imo wygląda mega. Wygląda mega.
Nawet mimo to, że zrobiła ze mnie kobietę, to wygląda to po prostu mega. Dzunior wersja dziewczęca, tak jest. Dalej mamy tutaj już twórczość Ameby związaną z... O Boże, nie, uśmieszki. Nie wiem, czy pamiętacie czat, ale jakoś właśnie pod koniec października, na początku listopada u mnie na kanale na Twitchu była taka moda na wysyłanie uśmieszków. To się już nie pamiętam, z czego to się wzięło, ale była moda, że cały czat był spamowany takimi uśmieszkami, szczególnie, że w momencie, kiedy był czat dla emotek, wtedy to był po prostu spam takich, o właśnie, takich, no dokładnie, o takie. Najgorsze, kiedy dziewczyna wam uśmieszkiem odpowiada. Pamiętam, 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 pamiętam. To była rozmowa o dziewczynach i o rozmowach typu gadu-gadu, jakieś tam messengery, inne rzeczy. Pamiętam dokładnie, skąd to się wzięło już w tym momencie. <laughs> Przypomniałem sobie. I właśnie było coś takiego, że nie, nie jestem zła. I uśmieszek nienawiści. Tak, chodziło o uśmieszek nienawiści. Tak, dokładnie ten, który teraz wysyłacie na czacie. Dokładnie ten. Random 1, uwielbiam cię. Maciek YouTube 123, super jesteś. <laughs> Tak, to jest nawiązanie do tego, że wtedy ludzie zaczęli pisać te właśnie. No i oczywiście moja reakcja, nienawidzę was. Dość wymowna, zaczęliście spamować tym, no niestety tak było. Tak było i nic tego nie zmieni. I tutaj mamy już nawiązania do fazmofobii. Widzę. <laughs> Nawiązania do fazmofobii, PogChamp. Powtarzanie przeze mnie cały czas give me a sign. I Ameba postanowiła, że skoro ja tak często powtarzam to słowo, to doda do tego jakąś historię. Duchu, duchu, daj mi znak. Wkurzony duszek przychodzi. Trzymaj ten znak i daj mi spokój. Punk. <laughs> No, <clears throat> także tego. Także już wiecie, jak to wygląda. <laughs> Jak to wyglądało. Na nudnych lekcjach pani Emwes. O, pani Emwes, jak ja jej dawno nie widziałem. Rosół. Uwielbiam rosół, ale oparzyłem się rosołem w zeszłym roku. Dwa lata temu. To było... Nie, w zeszłym roku. To było straszne. Zresztą nieważne. Tu jest jeszcze dużo, dużo innych ciekawych rzeczy. <laughs> To jest świetne. Od Poliaba, Dzibuś w kosmosie. <laughs> To było naprawdę śmieszne. Świetny czat. Dobra. Ale ogólnie tutaj jest bardzo dużo nawiązań do Amonga, z tego co widzę. Dzunior Wieśniak. To jest też bardzo ładne. Chociaż nie wiem, co pani Emwes tutaj robiła, szczerze mówiąc. Tutaj jest Junior Elf od pani Emwes. Emwes świetnie rysuje, naprawdę, znakomicie. Tu jest Dzunior Kocyk. Jak mogłaby wyglądać ewentualnie emotka. Tak, kwintesencja moich umiejętności grania w Minecraft. Junior wrzuca do lawy kilof z Silk Touchem, czat, idiota.
Tak było. Tak było. Takie wspomnienia 2020 roku, nie? 100 bitsów, 10 bułek. Give me. Czat, bułki. Bułki na... Bitsy na bułki. O, bitsy na bułki. Ach, bułkowy król się kąpie w bułkach. Niektórzy się, czat, kąpią w pieniądzach. Niektórzy w mleku. Prefer bułki. No to raczej nie ma szechem, no. I bułka. Imagine bułka. Imagine bułka, po prostu. Skoro jest zły, to może ma te dni. No nie, naprawdę. O, małe creepery z naszego hardcora, naszego hardcora z takiego naszego i powiedzmy ten. Co my tu jeszcze mamy? O! Chtwo na kapitalista! Chatwo to je na kolektyw daje. 24 marca 2020 roku. Wow, czemu Nola ja tego wcześniej nigdzie nie widziałem? Jest bardzo ładne. Pół magister, pół junior. Ale szczerze, świat by tego nie wytrzymał. Świat by tego, czat, nie wytrzymał, mówię wam całkowicie poważnie. To teraz zrobimy sobie przegląd memów. Widziałem tam parę ciekawych rzeczy. Cieszysz się, że rok 2020 się już kończy. Tak dla przypomnienia, Doom 2, czyli Hell on Earth, dzieje się w 2021. Czat. Mamy mistrza matematyki roku 2020. Zakreśl najmniejszą liczbę. Aha, zbagowało się. Who cares? Tak, memy z Najmanem. <laughs> Kiedy czekasz z synem pod szkołą na Michała z szóstej klasy i jego starego. <laughs> O nie, memy z Najmanem to jest... To nie jest dobre. <laughs> Krzysiu, gdzie jesteś? <laughs> Wszędzie Najmany. Ale to jest w sumie adekwatne. Ostatnio często <laughs> gramy w Simsy. Ale jest pogodny czat. On jest pogodny. On jest pogodny. Także jest dobrze. <laughs> Jest dobrze, jest pogodny.